W tym filmie dowiedzą się Państwo, jak wygląda uruchomienie i użytkowanie rezystancyjnych czujników temperatury. Czujniki rezystancyjne, jak sama nazwa wskazuje, zmieniają swoją rezystancję, czyli opór elektryczny na skutek zmieniającej się temperatury. Platyna jest najczęściej stosowanym pierwiastkiem służącym do wykonania czujników temperatury dedykowanych do przemysłu. Najpopularniejszym wykorzystywanym typem jest czujnik platynowy PT100 lub PT1000, których właściwości zostały określone w normie DIN EN 60751. Pośród danych można odnaleźć charakterystykę czujnika oraz klasy tolerancji. PT100 posiada nominalną rezystancję 100 ohmów określoną w temperaturze 0 stopni. Rezystancja w niższych temperaturach zmienia się o 391 tysięcznych ohma na Kelwin, lecz w odniesieniu do całego zakresu charakterystyka jest nieliniowa. W najprostszym przypadku czujnik może zostać podłączony do urządzenia pomiarowego przy pomocy dwóch przewodów. W urządzeniu pomiarowym, w tym przypadku przykładowo posłużyliśmy się naszym przetwornikiem JUMO D-Trans T06, należy skonfigurować odpowiednio wejście pod czujnik. Spośród typów czujników wybieramy czujnik rezystancyjny dwuprzewodowy, a następnie przy pomocy linearyzacji dobieramy odpowiednią charakterystykę czujnika. Jeśli ustawimy opcję liniową, wówczas na wyświetlaczu zostanie pokazana wartość zmierzonej rezystancji. Natomiast w przypadku wyboru PT100 zostanie wyświetlona temperatura odpowiednia dla zmierzonej rezystancji. Podczas pomiaru urządzenie pomiarowe wymusza przepływ niewielkiego natężenia prądu w obwodzie pomiarowym, a następnie mierzona zostaje wartość spadku napięcia w obwodzie. W wyniku pomiaru uwzględniona zostaje również dodatkowa rezystancja wynikająca z przewodów przyłączeniowych. To oznacza, że wartość zmierzonej rezystancji, czyli również temperatury, może być znacząco zawyżona. Istnieje możliwość skompensowania wpływu przewodów poprzez wprowadzenie rezystancji doprowadzeń, tzw. Offsetu. Pomiar w obwodzie dwuprzewodowym niemalże zawsze obarczony jest błędem wynikającym ze zmieniającej się temperatury otoczenia, która wpływa na rezystancję przewodów, jak również zacisków, do której podłączony jest czujnik. Jak wcześniej wspomniano, całkowity spadek napięcia na czujniku oraz przewodach doprowadzających jest mierzony w urządzeniu pomiarowym. W połączeniu trójprzewodowym spadek ten w jednym z przewodów przyłączeniowych mierzony jest przy pomocy dodatkowego przewodu. Wejście pomiarowe, do którego podłączony jest dodatkowy przewód, jest wysokoimpedancyjne. Oznacza to, że wartość prądu płynącego w takim obwodzie jest niewielka, a spadek napięcia wzdłuż trzeciego przewodu praktycznie nie występuje. Zmierzona wartość odnosi się tylko do przewodu powyżej, oznaczonym na schemacie. Ten dodatkowy pomiar jest mnożony dwukrotnie i zostaje uwzględniony w całościowym pomiarze. W ten sposób wpływ obydwu przewodów przyłączeniowych jest kompensowany przez urządzenie pomiarowe. Połączenie trójprzewodowe jest najczęściej spotykanym rozwiązaniem w pomiarach przemysłowych, lecz różne wartości rezystancji zacisków urządzenia wciąż mogą mieć wpływ na dokładność pomiaru. Z tego względu stosuje się połączenie czteroprzewodowe.
Połączenie takie pozwala również kompensować różniące się od siebie wartości rezystancji zacisku. Nawet jeśli rezystancje przewodów różnią się od siebie, nie ma to wpływu na wartość pomiaru. W połączeniu czteroprzewodowym spadek napięcia mierzony jest bezpośrednio na czujniku przy pomocy dwóch dodatkowych wejść pomiarowych. Ponieważ są to wejścia wysokoimpedancyjne, nie odnotowuje się spadków napięcia w przewodach przyłączeniowych. Gotowy czujnik rezystancyjny może zostać wykonany w technologii dwu-, trzy- lub czteroprzewodowej. Zależne jest to od sposobu podłączenia bezpośrednio na rezystorze. W podłączeniu dwuprzewodowym przewód połączeniowy czujnika i osłona pomiarowa wykazują większą rezystancję, z tego powodu odczyt temperatury może być wyższy. Zależnie od użytego materiału, przekroju oraz długości rury osłonowej może to skutkować błędami pomiarowymi na poziomie od 1 setnej do 25 setnych Kelwina. Posługując się tabelą klas tolerancji według DIN EN 60751, tolerancja czujnika rezystancyjnego w klasie A jest na poziomie plus minus 75 setnych Kelwina w temperaturze 300 stopni Celsjusza. Offset spowodowany przewodem przyłączeniowym czujnika odpowiada 1/3 wartości całej tolerancji. Przykład pokazuje, dlaczego w klasie lepszej niż B zaleca się połączenia 3 lub 4-przewodowe. Ale czy lepiej stosować czujniki PT100 czy PT1000? Jak już wcześniej zostało powiedziane, zawyżona wartość wskazywanej temperatury może być spowodowana połączeniem dwuprzewodowym, które jednakże może zostać skorygowane przez wprowadzenie pewnego offsetu. Tabela pokazuje offset, który należy wprowadzić przy wykorzystaniu PT100 na każdy metr przewodu przyłączeniowego. Jeśli na przykład wybierzemy przewód miedziany o przekroju 0,34 mm2, powoduje to zawyżenie temperatury o 27 setnych Kelwina na 1 metr przewodu. Ponieważ nominalna rezystancja PT1000 jest dziesięciokrotnie większa niż PT100, dlatego wpływ przewodów doprowadzających na dokładność pomiaru jest dziesięciokrotnie mniejszy. Jeśli wymogi dokładności nie są szczególnie istotne, wtedy zastosowanie PT1000 w połączeniu dwuprzewodowym może być wystarczające. W przypadku, gdy zastosujemy podłączenie dwuprzewodowe i użyjemy przewodu miedzianego o przekroju 0,34 mm2, otrzymamy offset na poziomie 27 tysięcznych Kelwina na metr przewodu. Jeśli poszukują Państwo więcej informacji, zapraszamy do kontaktu z naszymi przedstawicielami lub odwiedzenia naszej strony internetowej www.jumo.pl. Dziękuję za uwagę.